Cześć, dziś witam Was obok nowego B M W i cztery. Wiem, że nieco późno, jednak lepiej późno niż wcale. Jednak zaczniemy z grubej rury, gdyż jest to odmiana M pięćdziesiąt, czyli pierwszy w historii samochód elektryczny ze znaczkiem M. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests i dziś zapraszam Was na test nowego B M W i cztery. A zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, byśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. Dzięki! Jeśli chodzi o stylistykę, to design nowego i cztery jest w pewnym sensie połączeniem designu zwykłej serii cztery, M cztery z kilkoma dodatkami, które mają wyróżnić ten model. Czyli znajdziemy tutaj lampy w tym samym kształcie co w nowym M cztery, atrapę chłodnicy, czyli ogromne pionowe nerki, które mi osobiście się bardzo podobają, jak podkreślałem w poprzednich materiałach. Są one scalone ze sobą, nie mamy tutaj pionowego paska jak w przypadku M cztery, jednak znajdziemy oznaczenie M, a nerki są jednym pełnym elementem, nie mają one żadnej funkcji przelotu powietrza. Wloty powietrza mamy tutaj niżej, znajdziemy tutaj specjalne klapki, które otwierają się w zależności od aktualnej potrzeby. i cztery ma również nowe logo z niebieskim wykończeniem. Znajdziemy tutaj prawdziwe przeloty powietrza. W naszym egzemplarzu również karbonowe wykończenia mające nadać nieco bardziej sportową stylistykę. Całościowo prezentuje się to naprawdę bardzo dobrze, choć wciąż nie mogę się przyzwyczaić do tego wysuniętego nosa do przodu. Wygląda to dość dziwnie. W M pięćdziesiąt w standardzie otrzymujemy felgi o rozmiarze osiemnastu cali. W naszym egzemplarzu są opcjonalne felgi dwudziestocalowe z serii B M W Individual. W standardzie otrzymujemy niebieskie zaciski hamulcowe. Z boku znajdziemy tutaj prawdziwe przeloty powietrza, oznaczenie M, nowe nakładki na progi, a także lusterka z serii M, czyli bardziej aerodynamicznym, tutaj dodatkowym elementem. Jeśli chodzi o bok pojazdu, B M W i cztery jest dokładnie tym samym samochodem co seria cztery Gran Coupe, czyli mamy tutaj linię dachu płynnie opadającą ku tyłowi w stylu coupé. Prezentuje się to naprawdę bardzo dobrze. Z prawej strony w miejscu wlewu paliwa znajdziemy gniazdko C C S o maksymalnej mocy ładowania dwieście dziesięć kilowatów. Wynik jak najbardziej bardzo dobry, jednak ładowarek takich w Polsce jest niewiele. Jeśli chodzi o tył, to stylistyka jest dokładnie taka sama jak w serii cztery Gran Coupe z jedną wyraźną zmianą. Mamy tutaj nowy zderzak z atrapami dyfuzora w miejscu końcówek układu wydechowego. Sam zderzak minimalnie przestylizowany, choć muszę przyznać, że ten design do tego modelu mi pasuje, tak jak w i X-ie. Niekoniecznie tak, tutaj jeszcze ma to sens. Oczywiście znajdziemy tutaj światła tylne w technologii L E D, oznaczenie i cztery na klapie bagażnika, bardzo ładny spoiler w naszym egzemplarzu, opcjonalny karbonowy, oznaczenie M pięćdziesiąt bardzo wyraźne po prawej stronie. Prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Oczywiście nie zapomnijmy o nowym znaczku z niebieskim wykończeniem. Jeśli chodzi o bagażnik, klapa unosi się elektrycznie. Jak widzicie, jest to liftback, więc dostęp jest bez najmniejszego problemu. Pojemność bagażnika wynosi czterysta siedemdziesiąt litrów, więc wynik wciąż naprawdę bardzo dobry. Jednak jeśli chodzi o praktyczność, nie wypada to już aż tak kolorowo. Znajdziemy tutaj jedynie jeden haczyk na jakieś siatki, gniazdko dwanaście voltów, oświetlenie w technologii L E D po obu stronach, miejsce na pierdoły po obu stronach, które są zawalone przeze mnie już przewodami. Pod podłogą znajdziemy dodatkowe miejsca na przewody i jeśli tą podłogę tutaj jakoś o, złożymy, to tutaj znajdziemy ogromny subwoofer zestawu audio Harman Kardon, który mogę Wam pokazać, ponieważ ta obudowa się zdejmuje. I muszę przyznać, że jest on naprawdę pokaźnych rozmiarów. Gra również bardzo dobrze, ale o tym za chwilę podczas jazdy. Dobrze, złożę to później. Mamy tutaj małą półkę na różne drobiazgi. Jest ona jednym sztywnym elementem. Nie, nie będę tym razem rzucał. To nie jest Volkswagen. I gdy złożymy naszą podłogę, to teraz byśmy chcieli złożyć oparcia tylnej kanapy. Niestety we wnętrzu nie znajdziemy żadnych uchwytów. Musimy zrobić to ręcznie. Trwa to krótką chwilę. Dobrze, nasze oparcie przednie nie było idealnie złożone. I teraz, jak widzicie, mamy tutaj niemalże równą podłogę, jak najbardziej w porządku. Maksymalna pojemność bagażnika jest tradycyjnie na ekranie.
I witam Was we wnętrzu nowego B M W i cztery. Wnętrzu, które z jednej strony jest bardzo podobne do tego, co prezentowałem Wam w serii trzy czy M trzy, jednak jest kilka znaczących różnic. Po pierwsze, mamy tutaj ogromny wyświetlacz. Włączmy to jeszcze raz, bo nam tutaj wszystko zgasło. Przywróćmy iDrive. O. I jak widzicie, mamy tutaj dwa wyświetlacze, czyli dokładnie ten sam układ, co w prezentowanych i X oraz w nowym X jeden. Linki do tych testów oczywiście w opisie tego filmu. Drugą znaczącą zmianą jest tutaj konsola centralna. Nie znajdziemy tutaj już przycisków i panelu klimatyzacji pomiędzy nawiewami, a także mamy nowy panel tutaj od klimatyzacji. Większość rzeczy teraz ustawia się poprzez wyświetlacz, czyli mamy tutaj zawsze skróty do temperatury, a także menu klimatyzacji, gdzie możemy sobie ustawić podgrzewanie foteli, czy ręcznie wyregulować moc nawiewu. Tunel środkowy jest bardzo masywny i ma kilka akcentów, aby podkreślić, że jest to samochód elektryczny, czyli przeszycia są teraz w kolorze niebieskim. Mamy niebieskie wykończenie wybieraka kierunku jazdy, włącznik start również w kolorze niebieskim na kierownicy, natomiast znajdziemy akcenty M, czyli oznaczenie M. Mamy tutaj nowe niebieskie logo, a także pasy mają dodatkowe specjalne przeszycia, więc możemy czuć się wyjątkowi, że kupiliśmy właśnie M pięćdziesiąt. W M pięćdziesiąt znajdziemy kubełkowe fotele z niebieskimi przeszyciami w naszym egzemplarzu w kolorze czarnym. Są one skórzane. Również znajdziemy tutaj akcenty M. Jest tego naprawdę sporo. Ten samochód możemy bardzo mocno spersonalizować pod siebie. W naszym egzemplarzu mamy tutaj karbonowe wykończenie deski rozdzielczej, tunelu środkowego, aluminiowe wstawki. Prezentuje się to naprawdę bardzo dobrze. Jeśli chodzi o ilość miejsca na nogi, jak najbardziej w porządku. Nad głową również jest ok. Myślę, że osoba metr dziewięćdziesiąt spokojnie się tutaj zmieści. W standardzie otrzymujemy system audio Harman Kardon, który gra po prostu fantastycznie. Jak prezentowałem Wam wcześniej, sam subwoofer jest naprawdę pokaźnych rozmiarów. Nie gra tak dobrze jak w prezentowanym Wam ostatnio B M W i X. Tamten to jest po prostu petarda. Jednak wciąż naprawdę bardzo dobry zestaw audio. Jeśli chodzi o multimedia, mamy tutaj już B M W iDrive ósmej generacji. Działa on jak najbardziej w porządku. Trzeba się go troszeczkę nauczyć, ponieważ liczba opcji jest tutaj ogromna. Na pokładzie znajdziemy Android Auto i Apple CarPlay jedynie bezprzewodowe. Już tutaj w B M W nie mamy technologii przewodowej, pomimo że jest U S B i tak nie łączy się przewodowo. Android Auto jak najbardziej działa w porządku, jednak ciekawostka, jaką zauważyłem, jeśli przełączymy się w tym momencie w Apple CarPlay i zatwierdzimy, że tak chcemy się przełączyć, musimy swoje odczekać.
Udało się. To największą różnicą jest Google Maps, który wyświetla się tutaj teraz na całej szerokości ekranu, a jakość wyświetlanej mapy jest w nieco lepszej rozdzielczości niż w Android Auto oraz w Apple CarPlay możemy korzystać z tego układu bardzo przyjemnie. Cały czas widzimy bardzo dokładnie naszą mapę i możemy korzystać z mini odtwarzacza po prawej stronie. Apple CarPlay sprawdza się w tym samochodzie po prostu lepiej niż Android Auto, choć Google już wkrótce ma wprowadzić nową wersję Android Auto z tak zwanym Cool Wall, więc tutaj również będzie się to sprawdzać nieco lepiej, jednak musimy wciąż czekać na te aktualizacje. Jeśli chodzi o jakość materiałów, to deska rozdzielcza jest wykonana z miękkiego tworzywa, również tutaj na dole. To troszeczkę, powiedziałbym, skrzypi i lata. Z tej strony również, choć tunel środkowy jest bardzo stabilny, nie jesteśmy w stanie go przesunąć. Na drzwiach również miękkie wykończenie, również na dole, więc jest naprawdę bardzo przyjemnie. Tutaj mamy taką mięciutką gąbkę, więc możemy odłożyć naszą nogę podczas jazdy. Jest naprawdę bardzo komfortowo. Całościowo wnętrze nowego B M W i cztery wypada bardzo dobrze. Jest to ewolucja tego, co widzieliśmy już w serii trzy i cztery. Jeśli chodzi o drugi rząd siedzeń B M W i cztery, to wsiadanie tutaj do najbardziej komfortowych nie należy. Jak widzicie, również moje nogi są pod dość niewygodnym w dłuższą trasę kątem, więc podróżowanie tutaj, no niestety do najbardziej przyjemnych nie będzie należeć. Z praktycznych rozwiązań znajdziemy tutaj własną klimatyzację, dwa porty U S B, mamy podłokietnik dość miękki z dwoma miejscami napoje, które są schowane, więc nasza ręka będzie tutaj nieco bardziej komfortowo leżeć, gdy nie używamy miejsca napoje. Są one otwierane przyciskiem, dwa jak najbardziej w porządku. To, co mi się podoba, to fotele są wykonane z miękkiego materiału, podobnie drzwi, wszystko tutaj jest bardzo dobrze wykonane. Brakuje mi jakiegoś miejsca na drobiazgi w oparciach przednich foteli, aby osoby z tyłu również mogły mieć jakieś swoje rzeczy. Mamy tutaj własne oświetlenie, mamy również rączki, więc podczas bardziej sportowej jazdy, w końcu to M pięćdziesiąt, możemy się trzymać, aby być bardziej stabilnie. Jednak całościowo wypada to dość średnio, do najbardziej komfortowych podczas dłuższej podróży niestety to nie należy.
I witam Was już zza kierownicy nowego B M W i cztery. Auto wyposażone jest w dwa silniki elektryczne o łącznej mocy pięciuset czterdziestu czterech koni mechanicznych, a maksymalny moment obrotowy wynosi aż siedemset dziewięćdziesiąt pięć niutonometrów. Czysto teoretycznie auto jest w stanie rozpędzić się od zera do setki w trzy i dziewięć dziesiątych sekundy, a prędkość maksymalna jest ograniczona elektronicznie do dwustu dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Bateria osiemdziesiąt kilowatogodzin, teoretyczny zasięg do pięciuset dwudziestu kilometrów. W tym momencie sprawdzimy oczywiście, jak ten samochód przyspiesza ze startu zatrzymanego. Włączmy tryb sportowy, przełączmy się, o, już naszykowany, Sport Boost i w tym momencie możemy uaktywnić system Launch Control i sprawdzić, jak samochód przyspiesza. Napęd przekazywany jest oczywiście na wszystkie koła, więc nie przedłużajmy, noga na hamulcu, gaz w podłogę, Launch Control. O! Wow, ale to ma kopa. Najbardziej przyjemne jest to, że to tak reaguje zawsze, więc zupełnie nie czuć, że ten samochód waży dwie i trzy dziesiąte tony. Dźwięk z głośników, możemy go sobie dostosować, możemy go wyłączyć, ale dzięki niemu bardziej odczuwamy, że przyspieszamy, ponieważ psychicznie jesteśmy w stanie się nastawić, że zaraz będzie bardzo szybko. Ciekawa imitacja silnika spalinowego. Przełączmy się w tryb komfortowy. <laughs> Jak to przyspiesza. Jeśli chodzi o wrażenia z jazdy tym samochodem, to po pierwsze, w samochodzie na co dzień jest naprawdę bardzo cicho. Jest to auto niesamowicie aerodynamiczne. Układ kierowniczy dość dobrze reaguje na ruchy kierownicą. To auto nie jest perfekcyjnie zwrotne, ale nadrabia wrażeniami z jazdy na krętych drogach. Skręćmy tutaj. Tutaj jest troszeczkę krętej drogi i jest to droga wewnętrzna, więc nie obowiązują tu ograniczenia prędkości. <laughs> Świetne jest do takiej sportowej jazdy.
A jeśli chodzi o zawieszenie, to tutaj już troszeczkę asfalt jest uszkodzony. Wybiera nierówności ten samochód, powiedziałbym, dość głośno, jednak bardzo przyjemnie. Komfortowo na co dzień Porsche Taycan. Zupełnym przypadkiem konkurent tego samochodu pojawił nam się na <laughs> obrazie. I na co dzień podróżowanie tym samochodem jest bardzo przyjemne, choć promień skrętu to jest największy zarzut, jaki mam do tego samochodu, ponieważ parkowanie tym autem może być po prostu uciążliwe na dłuższą metę. Nie jest to auto zbyt zwrotne. To jest auto, powiedziałbym, bardziej zaprojektowane w trasę niż do jeżdżenia po mieście, choć całościowo jest naprawdę bardzo dobre. Jeśli chodzi o zasięg, to teoretycznie pięćset dwadzieścia kilometrów. Jak widzicie, mam sześćdziesiąt sześć procent baterii i zasięg sto sześćdziesiąt kilometrów. Jest to spowodowane tym, że auto przelicza, oczywiście przelicza swój maksymalny zasięg zgodnie z aktualną charakterystyką jazdy, a z uwagi na to, że ostatnio podróżowałem dużo na autostradzie i na drogach wewnętrznych starałem się jak najbardziej sprawdzić ten samochód, to zasięg jest ogromny. Jeśli chodzi o średnie zużycie energii, to włączmy tutaj bardziej całościowo. dwadzieścia trzy i osiem dziesiątych, więc czysto teoretycznie ten samochód jest w stanie przejechać około trzysta pięćdziesiąt kilometrów podczas takiej bardziej zwykłej jazdy. Jeśli będziemy się tym samochodem starali bawić, korzystać z jego mocy, to wtedy musimy się nastawić już na maksymalny zasięg około dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Jednak z uwagi na to, że to auto jest wyposażone w naprawdę zaawansowany system ładowania, dwieście dziesięć kilowatów, ogromna moc, to jesteśmy w stanie naładować się naprawdę w kilkanaście minut, jeśli znajdziemy taką ładowarkę. A takich ładowarek w Polsce jest sześć, osiem, koło dziesięciu. Więc życzę powodzenia. Jeśli jednak znajdziemy taką ładowarkę, to trwa to naprawdę bardzo szybko. Mi udało się maksymalnie ten samochód ładować mocą stu czterdziestu czterech kilowatów. Trwało to pół godziny. Mogłem już odjechać dalej w trasę. Trwa to na papierze dość długo. Jednak tak szczerze mówiąc, jeśli zrobimy sobie mały pit stop, to nie jest to zbyt uciążliwe, ponieważ tym autem faktycznie możemy przejechać te czterysta, nawet czterysta pięćdziesiąt kilometrów w trasie jadąc spokojnie, więc pół godziny przerwy ja nie widzę w tym najmniejszego problemu. Nie jest to pięć minut jak na stacji benzynowej, choć w okresie wakacyjnym, gdy są korki na stacjach na autostradzie, to nie trwa to pięć minut, trwa to spokojnie pół godziny.
Co jak najbardziej myślę w porządku. Jeśli chodzi o ceny nowego B M W i cztery, to zaczyna się cennik w Polsce aktualnie od dwustu czterdziestu tysięcy złotych za odmianę czterdzieści e-Drive. Wersja M pięćdziesiąt to wydatek na poziomie trzystu czterdziestu tysięcy złotych. Nasz egzemplarz z kilkoma, powiedzmy, dodatkami to cena około czterysta dwa tysiące złotych. Czy to dużo? Powiem Wam szczerze, że nie sądzę. Minęliśmy dziś Porsche Taycana na nagraniu zupełnie przypadkiem i Porsche Taycan wypada drożej. Są to samochody bardzo podobne. Jak myślę, że B M W wypada lepiej. Stylistycznie mi osobiście się mniej podoba. Wolę ten bardziej zwariowany wygląd Porsche. Jednak wiecie co? Jest naprawdę bardzo dobry samochód i nie mogę się doczekać, szczerze mówiąc, testu wersji czterdzieści. Bardziej takiej ludzkiej, bardziej przystępnej. Ponieważ po pierwsze ma napęd tylko na tylną oś, po drugie również ma baterię osiemdziesiąt kilowatogodzin, więc jej maksymalny zasięg jest po prostu większy. Więc to może być najbardziej optymalny model. Czy warto zakupić M pięćdziesiąt? Nie sądzę. Jeśli chcecie M, to kupcie spalinowe M, daje więcej frajdy. To jest naprawdę bardzo dobry samochód, niesamowicie szybki. W każdych warunkach, z każdej prędkości. Jednak bardziej podobało mi się M trzy Competition. Całościowo B M W i cztery uważam za naprawdę jeden z najlepszych samochodów elektrycznych, jakie powstały. Jednak M pięćdziesiąt wydaje mi się być zbyt radykalny. Dzięki za uwagę. Zachęcam Cię do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze nie robisz, polubienia tego filmu i czekam na Twoją opinię na temat B M W i cztery w sekcji komentarzy poniżej. Dzięki. Cześć.